Mm.
Wyszło ci? Jak to?
Przepyszna, tylko gorąca. Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jak jeszcze pięknie paruje nam gorąca tarta z gruszkami w karmelu. A dlaczego tak wygląda? Bo jest odwrócona. Zobaczcie ten przepis. Żeby zobaczyć więcej takich świetnych przepisów, koniecznie daj suba temu kanałowi i zaobserwuj mój profil na Instagramie. Zaczynamy od rozgrzania patelni i roztopienia na niej cukru, żeby zrobił nam się karmel. W międzyczasie, kiedy cukier nam się rozpuszcza, my sobie przygotujemy gruszki. Gdy karmel się rozpuści, dodajemy do niego odrobinę masła. Gdy karmel się rozpuści, nakładamy na niego gruszki. Kiedy gruszki się karmelizują, ja włączam piekarnik góra-dół na sto osiemdziesiąt stopni. A teraz przygotujemy sobie nasze ciasto kruche, które przykryje naszą tartę. Kiedy masło połączy się z cukrem i jajkiem, dosypujemy mąkę pszenną. Nasze ciasto jest już gotowe, dlatego przekładamy sobie teraz je na stolnicę i rozwałkowujemy. Ciasto jest rozwałkowane, delikatnie większe niż nasza foremka do pieczenia. Teraz przekładamy skarmelizowane gruszki na dno naszej foremki. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego układamy gruszki naokoło bardzo dokładnie siebie, ponieważ później, jak będziemy obracać naszą tartę, gruszki będą przepięknie wyglądały. Na gotowe gruszki przekładamy nasze ciasto kruche i wkładamy cały nadmiar z boku foremki. Tak przygotowane ciacho wstawiamy do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni i będziemy piec około trzydziestu minut. Moja tarta z gruszkami jest już gotowa, dlatego wyciągamy ją z piekarnika. Pozostało nam ją tylko przekręcić do góry nogami.
Tarta już jest gotowa, jest gorąca, dlatego nie pozostało mi nic innego, jak ją tylko spróbować. Mm. Niesamowity smak, jest przepyszna. Mm. Słuchajcie, ten karmel zrobił niesamowicie dobrze tej gruszce. Jest przepysznie, delikatnie słodko. Możecie opcjonalnie dodać jeszcze cynamonu, ale wydaje mi się, że będzie to zbędne, przepyszne. Z lodami smakuje jeszcze lepiej. Ja kończę jeść, a Wam bardzo dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. Do zobaczenia.